Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. W naszych placówkach i sklepie online możesz kupić akcesoria i gadżety związane z kryptowalutami. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy.
I witam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks. Dzień dobry krypto. Dzisiaj mam wiadomości na 21 września 2020 roku. Sprawdzimy, co się działo przez cały weekend. Nagrywałem tą audycję już o godzinie pierwszej w nocy, ale UPC zdecydował, że nie będzie internetu przez chwilę. Także teraz mamy tą audycję kontynuowaną, no ale nic się nie dzieje bez przyczyny, bo tych wiadomości i tak za wiele nie było przez ten weekend. Sprawdziłem i jestem zafascynowany. Jak to się dzieje, że pomału idziemy z kryptowalutami tam, gdzie są akcje, rynek akcji, który się zamyka w piątek, otwiera w poniedziałek. Najważniejsze jest to, że na stole jest herbata miętowa, dzienna dawka octu wypita <laughs> i teraz przechodzimy, oczywiście jabłkowego, przechodzimy na CoinGecko. Bitcoin 10 950 dolarów. W ostatnich 24 nie za wiele. Można powiedzieć nawet od piątku nie za wiele. Jeżeli chodzi o projekty, które sobie najlepiej poradziły w ostatnich 24 godzinach, na miejscu pierwszym jest Fantom 19,1%, na drugim DigiByte 13% i Theta Network niecałe 3%. Te, które sobie gorzej poradziły, DeFi Money minus 13,6%, REN minus 11,6% i Aave minus 11,4%. Sprawdźmy, jak sobie radzi DeFi, jeżeli chodzi o protokoły. Na miejscu pierwszym Uniswap 1,94 miliarda dolarów zablokowanych w tym przypadku. Aave 1,32 na miejscu drugim i Curve Finance na miejscu trzecim goni już prawie Aave 1,26 miliarda. Potem mamy Maker, Yearn Finance i WBTC na miejscu szóstym. I widzimy, że już przeszliśmy ostatnie all-time high na wartości w DeFi, czyli mieliśmy 9600, czyli 9 miliardów 600 milionów dolarów zablokowanych. Teraz już jesteśmy powyżej tej liczby 9766. Zobaczymy, czy nam się uda utworzyć wyższy szczyt, czy będzie kontynuowana ta ekspansja DeFi, czy jednak będziemy tutaj już spadać jako podwójny szczyt i spadek formy całego DeFi. Wszystko zależy też od Bitcoina, bo bardzo możliwe, że te 11 tysięcy przez parę miesięcy może doprowadzić do jeszcze większej ekspansji DeFi. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale nie zapominajcie też o tej teorii spiskowej z piątku, gdzie te 11 czy soboty, gdzie te 11 tysięcy będzie nas zastanawiać, jeżeli będziemy w dłuższym terminie przy 11 tysiącach dolarów. Przejdźmy na Twittera, Bob Loukas o srebrze tym razem. Nie bitcoin, nie złoto, ale srebro. Co tutaj dowiemy się? A więc Bob Loukas uważa, że na samym początku października powinniśmy osiągnąć najniższe wartości w jego cyklu, czyli w cyklu złota. Możemy jeszcze zejść nawet do 24 dolarów. Możemy kontynuować już tą ekspansję od teraz, ale jego zdaniem Bob Loukas uważa, że właśnie będziemy tutaj kontynuować tą walkę o nawet 40 dolarów. Także sprawdzimy w październiku, czy Bob Loukas się nie myli. Max Keiser wyśmiewa się z projektu BSV na Twitterze. I tutaj widzę Calvin R. i Max Keiser sobie tutaj pojedynki toczą. Chociaż Max Keiser już wcześniej coś ciekawego napisał, zaraz do tego przejdziemy. Ale Max Keiser uważa, że BSV jest scamem i na pewno spadnie o jeszcze 90% w stosunku do BTC. Calvin i Craig nawet nie wytrzymają kolejnych 6 miesięcy. Dalej też uważa, że to jest po prostu naturalna selekcja od różnych, powiedzmy, pasożytów. Na to Calvin R. przychodzi i mówi: F you, Max, jeżeli ty atakujesz nas dla pieniędzy, to wiadomo, o co chodzi. Ty jesteś pasożytem tego świata i modelu biznesowego. Max Keiser już wcześniej atakował podobnymi tekstami. Tutaj gdzieś mamy dokładnie 14 sierpnia 2019 roku, że BSV tak naprawdę będzie miał problem do końca roku, albo nawet do końca swoich dni utrzymać się na 20 dolarach, powyżej 20 dolarów. Czyli to było ponad rok temu. Wiemy, że jeżeli ktoś by posłuchał Maxa Keisera w tym wypadku, no to w przypadku BSV tam było nawet chyba 400 dolarów. Także zobaczymy, czy tym razem się nie pomyli pan Max Keiser. Giełda kryptowalut Bitflyer zintegrowała się z PayPalem. Ten ruch oznacza, że użytkownicy Bitflyer Europa mogą teraz wpłacać euro za pomocą swoich kont PayPal, aby kupować kryptowaluty. Jacek Bastin, menadżer do spraw strategii w tym wypadku, powiedział The Block, że integracja polega na usuwaniu barier wejścia. W tym wypadku może to się opłacić, bo bardzo dużo osób w Europie korzysta z PayPala. Ciekawe, jakie to są opłaty. Czy tutaj się dowiemy? Zobaczymy. Na razie nie widzimy, jakie to będą opłaty z tego, ale dowiadujemy się fajnej statystyki, czyli PayPal jest dominującą metodą płatności w Europie. 35% udziału rynku w całej Europie. Wow. BitMEX testuje satelitarny system. BitMEX jest to jedna z największych oczywiście giełd na świecie.
Przetestowała nowy satelitarny system kryptograficzny, który pozwoliłby użytkownikom uruchamiać węzeł Bitcoina bez połączenia z internetem. Pomoże to sieci Bitcoin pozostać online, nawet jeśli internet zostanie wyłączony w określonym regionie. Każdy z Was będzie mógł sobie zamówić taki sprzęt, który pozwoli na takie korzystanie z Bitcoina bez połączenia z internetu. Cena całego pakietu jest bliska 1200 dolarów, czyli 1200 dolarów płacimy, jest dostarczana przez Blockstream. No, obejmuje to płaską antenę panelową, no i wszystkie niezbędne kable i akcesoria potrzebne do uruchomienia węzła Bitcoina bez internetu. Bardzo ciekawa, przydatna rzecz, może w tych krajach, gdzie no, jest niestety różnie z tym prawem. CryptoPotato, w tym wypadku rynek kryptowalut traci 8 miliardów dolarów od wczoraj. Zobaczmy, z kiedy jest ten artykuł, z 21 września, czyli dobrze, w niedzielę wykrwawił nam się market. Dlaczego? Bo Bitcoin pozostaje stosunkowo spokojny i wynosi nieco poniżej 11 tysięcy dolarów, ale po prostu inne kryptowaluty się wykrwawiają, czyli te altcoiny. I są oczywiście wyjątki, tak jak na przykład Orchid, który został dodany do Binance w tym wypadku, bo 24 godziny mieliśmy tutaj 25% wzrostu. GGbyte 11, Celsius 6 i Loopring 5,5 też zyskują na wartości. W tym wypadku widzimy, że Binance, czyli mamy efekt Binance, efekt Coinbase'a przy takich warunkach, jakie panują, gdy Bitcoin jest stabilny w granicach 11 tysięcy dolarów, można na tych wiadomościach na wyjściu na jakiejś giełdzie jeszcze dodatkowo zarobić w ten sposób. Coindesk. Tutaj spotkamy się pośrodku tego całego no, wydarzenia, jak banki razem tutaj z kryptowalutami zaczynają współdziałać. Dlaczego? Przeniesiemy się najpierw do Krakena. Jaki ma statut ten bank? Nie jest to tradycyjny bank, o którym mówimy, że będzie miał tą siedzibę w Stanach Zjednoczonych jako pierwszy bank kryptowalutowy, można powiedzieć, w Stanach Zjednoczonych, bo nie może udzielać pożyczek, czyli to nie jest tradycyjny bank. Nie jest również wymagane posiadanie ubezpieczenia FDIC, ponieważ nie ma ryzyka wypłacalności wynikającego z bankowości opartej na rezerwie cząstkowej. Tutaj nie może być rezerwy cząstkowej, czyli 100% jego depozytów musi być zabezpieczona aktywami w kasie. Dalej mamy oczekiwanie na zatwierdzenie. No, powinno to dać spółce zależnej firmy Kraken Finance dostęp do konta rezerwie federalnej Kansas City, co daje jej dostęp do systemu płatności w USA. Ułatwi to klientom przenoszenie środków na giełdę i poza nią, a także umożliwi wprowadzenie nowych produktów takich jak karty debetowe, rachunki IRA oraz usługi zarządzania majątkiem. No i chociaż będzie to jeden stan, Kraken Finance będzie mógł działać w większości stanów w ramach ujednoliconych ram regulacyjnych poprzez umowę o wzajemności. Być może nawet powróci do działania w Nowym Jorku, jak 5 lat temu odmówiono licencji w odpowiedzi od BitLicense. Jest to dobre dla Krakena, zauważają, ale także dla branży całej krypto, ponieważ ułatwi to onboarding, jak to się nazywa, wielu firmom i instytucjom, które czują się swobodnie powierzając bankowi transakcje finansowe. Czyli bank jest 100% kapitału, musi być tam zabezpieczone. No, raczej nie uciekną z kasą, tak? <laughs> Jeżeli chodzi o Krakena. No i żeby podsumować, o co chodzi w tym artykule, bo jest bardzo długi, także nie będziemy go tutaj czytać co do joty, no to co wydarzyło się w tym tygodniu, a bardziej w tamtym, to nie tyle potwierdzenie, że firmy kryptograficzne dołączają do tradycyjnych finansów, w pewnym stopniu jest na odwrót. To finanse chcą, żeby właśnie te giełdy zaczęły funkcjonować w pełni uregulowanym albo w pełni uregulowanej symbiozie, <laughs> można tak powiedzieć. Więc zobaczymy, jak to będzie się dziać dalej. Widzimy, że Kraken z taką możliwością, jeżeli w 100% będą zapewnione te środki, i to jest tylko jedyna bramka do tego, żeby otworzyli bank na razie, potem to może się zmieniać, wiecie, jak już będzie większe bezpieczeństwo i zaufanie tych ram finansowych i regulacyjnych, wtedy może też tutaj dojdą do tej rezerwy cząstkowej, czy na przykład będą mogli już pożyczać też pieniądze. Kolejny przypadek na Twitterze uświadamia nas, co mogą dzisiaj platformy społecznościowe takie jak Twitter. Tutaj w tym wypadku mamy Bitcoin minera, czyli górnika bitcoinów, któremu usunięto konto na Twitterze. I w jaki sposób to się wydarzyło? Asa, czyli ten górnik, stwierdził w Twitcie, że został usunięty, bo założył Cameron, czyli wiadomo, można powiedzieć jak Cameron Winklevoss, grubo ponad 10 lat temu, ale Twitter w niewytłumaczalny sposób zbanował mu konto i odrzucił wszelkie próby zaangażowania się przez 2 lata. Według Asy Twitter nigdy nie podał solidnego powodu do zablokowania swojego konta. Twierdzi, że nic nie zrobił, nic złego, ale platforma celowo ignorowała jego próby odwołania się od zakazu, dopóki nie upłynęło wystarczająco dużo czasu, aby legalnie zmienić przypisanie na innego właściciela. Także można mieć znajomości i niewiele potrzeba, żeby zostało konto usunięte na Twitterze. Cointelegraph. Wydawałoby się, że Chiny w tym wypadku, ale nie. Stany Zjednoczone są numerem 1 w patentach blockchain. Pomimo tego, że chińska firma Alibaba zgłosiła w tym roku najwięcej patentów, Stany Zjednoczone nadal przodują jako kraj z największą liczbą patentów na blockchain. Podano w raporcie z 17 września z firmy konsultingowej Kiss Patent. Sprawdźmy, jak wyglądają statystyki. Na miejscu pierwszym mamy 2112 patentów USA. Na drugim Kajmany 350 zgłoszeń, Kanada 118, No jeszcze mamy dalej, tutaj widzimy Japonię, 108, Południową Koreę i Chiny, dopiero 77. Może zgłosili najwięcej w tym roku, ale widzimy, jak wyglądają statystyki w przypadku patentów blockchain. Stany Zjednoczone przodują. BeInCrypto też technologiczne newsy nam tutaj przekazuje, także prezydent Trump zatwierdził umowę między właścicielem TikTok, firmą ByteDance, Oracle i Walmart, która uchyla zakaz, który miał wejść w życie 20 września. Zakaz, który uniemożliwiłby pobieranie aplikacji w amerykańskich sklepach z aplikacjami. Został teraz przełożony o tydzień, czyli widzimy, że jeszcze nie jest zakończona ta sprawa. Prawdopodobnie tutaj będą dwa podmioty, które będą współdziałały z ByteDance, firmą TikToka, a będą to firmy Oracle i Walmart. Także pewnie za tydzień przeczytamy o kolejnych doniesieniach w tej sprawie. AMB Crypto przypomina nam o DeFi w tym wypadku. Co zrobić, gdy zmienia się tryb, na przykład na God Mode. God Mode jest to tradycyjnie metafora z gier, odnosząca się do kodu, który sprawia, że postać gracza jest nieco <laughs> nadwyciężona albo niezwyciężona. DeFi ze swoim niesamowitym wzrostem, nagłym spadkiem, a nawet niesamowitym odrodzeniem wydaje się przybierać cechy takiej niezwyciężoności, tak zwanej. No, jeżeli weźmiemy oczywiście pod uwagę ten cykl Bitcoina, można zauważyć, że inwestorzy instytucjonalni, tacy jak MicroStrategy i Grayscale, są bardzo optymistyczni na BTC. I być może dlatego, że tak jest, DeFi czerpie wartość z tak rosnącego zainteresowania i inwestycji. Dowiadujemy się w tym artykule. Dalej jest kontynuacja i porównanie do bańki ICO z 2018 roku, gdzie ogólna kapitalizacja rynkowa kryptowalut spadła o 700 miliardów dolarów, co stanowi 85% spadek w porównaniu ze szczytem w styczniu 2018. Wiele czołowych ICO, z których wiele otrzymało dużo pieniędzy w funduszach inwestorów, przegrało też. Było też wiele wygranych oczywiście, o czym ten artykuł nie mówi, ale też byli wygrani. No i na końcu zastanawiamy się tutaj, czy może mieć to znaczenie dla kryptowaluty Ethereum, jeżeli taka bańka nadejdzie. Bo na przykład wielu uważa, że niedawny wzrost Ethereum był napędzany przez DeFi. W końcu Ethereum to sieć zasilająca przestrzeń, można powiedzieć, DeFi. I można sobie wyobrazić, jak spadek może wpłynąć na cenę Ethereum. To jest powód, dla którego kiedyś wydarzył się incydent na SushiSwap i miliony zostały usunięte z kapitalizacji rynkowej DeFi, a cena Ethereum spadła o 20%. Tak samo może się wydarzyć w przyszłości, kiedy ten God Mode <laughs> zostanie nadszarpnięty. Jak wy uważacie, czy to będzie trwało w nieskończoność? Trust Notes, Bitcoin maksymaliści nękają Andreasa Antonopoulosa w sprawie ogłoszenia Ethereum 2.0. Dlaczego? Bo ponad 1500 osób zagłosowało na mnie, mówi Andreas Antonopoulos, aby odpowiedzieć na pytania dotyczące Ethereum 2.0 w tym miesiącu. Dzięki za posty, niekontrowersyjny temat, powiedział Antonopoulos. Będę odpowiadać na pytanie dotyczące Proof of Stake, shardingu, no i innych spraw związanych z Ethereum 2.0. To wystarczyło, żeby oburzyć tutaj na Twitterze też Bitcoin maksymalistów. Widzieliśmy, że kolejna książka, gdzieś tam cytaty były Na temat Andreasa Antonopoulosa, to będzie na temat Ripple i XRP, bo już w tą stronę jeszcze bardziej pójdzie, tak? Także niektórzy mają za złe mu, ale on tutaj się z tym nie czuje źle, bo jest po prostu finansowany z darowizn, bardzo często zbierane na R kanale Bitcoin. Też próbowano nawet odmówić jego publikacji paru książek po Bitcoinie. Gdzieś tam wydawnictwa próbowano ewentualnie namawiać na taki zbieg wydarzeń, ale w końcu on jest tutaj, tak jak mówiłem, finansowany samowolnie, gdzie można powiedzieć występuje na różnych konferencjach, za to też oczywiście dostaje odpowiednią ilość no, pieniędzy za taki występ, więc dlaczego nie miałby rozmawiać o Ethereum? Do tego ten artykuł jeszcze przytacza informację, że no 1 miliard dolarów jest w Bitcoinie działających na Ethereum, teraz owrapowanych, tak? Także sam Andreas nie ma z tym problemu i no, nie jest Bitcoin maksymalistą, też można powiedzieć, i nie chce mieć takiej nalepki. W kolejnej wiadomości zastanowimy się, czy Bitcoin jest w stanie jeszcze nawet zejść do 2,5 tysiąca dolarów. Czyli widzimy, że Bitcoin utknął w martwym punkcie, zdaniem tutaj właśnie bitcoinista, po dwukrotnym przetestowaniu 11 tysięcy dolarów, nie utrzymując się powyżej tego kluczowego poziomu. W chwili pisania tego artykułu cena monety wynosi obecnie 10 950. No, tak jakbyśmy w piątek zamknęli laptopa, a dzisiaj otworzyli, nic się nie zmieniło. Nieco poniżej tego kluczowego poziomu. Bitcoin pozostaje w dobrej kondycji w siedmioterminowych ramach czasowych, a jeden z analityków wskazuje na kluczowy sygnał kontynuacji. Sygnał był ostatnio widziany przed, można powiedzieć, spadkiem do 2,5 tysiąca dolarów. Pewnie chodzi o niektóre giełdy z okolic 9, nawet 12. Wcześniej utrzymywał się przez tydzień, czyli chodzi o ten marzec, spadek, gdzie tutaj byliśmy właśnie w granicach nawet 12 tysięcy, chwilę później 10, no i ogromny spadek do 2,5. Czy to się wydarzy tak samo, jak widzimy teraz, że mamy ten wzrost, też po tym ostatnich wzrostach po spadku z tych 12-10 tysięcy do 2,5? Nie wiemy tego, ale analityk w tym wypadku jest, można powiedzieć, pesymistyczny, dlatego że na krótkoterminowym wykresie Bitcoina znajduje się wiele sygnałów, które sugerują, że korekta jest nieuchronna. Bitcoin utworzył sekwencję na tych sequential dziewiąteczkę na dziennym wykresie, co sugeruje niedźwiedzią formację. BTC potwierdziło opór 11 tysięcy, tworząc knot powyżej tego poziomu, a następnie nie utrzymując go powyżej. Istnieją ukryte niedźwiedzie rozbieżności między ostatnią akcją cenową Bitcoina a dwoma wskaźnikami, czyli Stochastic RSI i Fisher Transform, jak tutaj zauważają. Oba wskaźniki są wskaźnikami trendu. No ale z drugiej strony podają też przykład Williego Woo, który mówi o kolejnym impulsie zmiany rąk dobiegł końca. On tutaj podaje często ten impuls zmiany rąk <laughs> na Bitcoinie i następny ruch kierunkowy w nadchodzących tygodniach jest prawdopodobnie w górę, jego zdaniem. Jest bardzo mało prawdopodobne, że zobaczymy stąd jakikolwiek katastrofalny spadek cen. Nie wyklucza oczywiście, że te 9700 może tutaj być, bo czytaliśmy już wcześniej nadal, no ale zobaczymy, czy ten Bitcoin będzie sobie radził w granicach 11 tysięcy przez kolejne miesiące, czy będzie zawieszony, czy pojawi się spadek z marca, jak mieliśmy ostatnio też panika, ale wtedy w tym też pomógł COVID, tak? Wiemy, że giełda idzie w tandemie z Bitcoinem ostatnio, także i giełda wtedy spadła, i Bitcoin. News BTC, Chainlink. Wiemy, że ostatnio Chainlink przeszedł w ostatnich tygodniach silną korektę. A w chwili pisania tego artykułu cena monety wynosi około 10 dolarów, około 50% poniżej najwyższych w historii rekordów ustalonych na poziomie około 20 dolarów zaledwie kilka tygodni temu. No i tutaj mamy analityka, który twierdzi, że zejście do 8-9 dolarów i gromadzenie niektórych teraz około 10 to może być niezła strategia, jego zdaniem, na Chainlink. Myślę, że w następnym wzroście to wyniesie 28 do 32 dolarów. Para BTC również wygląda na gotową do odwrócenia się wkrótce. Także inny analityk Michael Van den Bob też mówi o tym, że w granicach 12, 13, 13,50 też jest na horyzoncie w Chainlinku po tej korekcie. Wszystko też jest zależne od Bitcoina, także tutaj już wszystko się dowiadujemy. Jak Bitcoin będzie wzrastał, będzie się świetnie działo, stagnacja też może pomóc wielu altom, bo wtedy ludzie też się delikatnie już korcą na siedzeniach i może wyjdę z tego Bitcoina, jak jest taka stagnacja około tych 11 gdzieś tam na Bitcoinie i wtedy no, ludzie też uciekają z Bitcoina, bo chcą zarobić powiedzmy na tych altach, które mają delikatne wzrosty. U-Today, tutaj mamy świetne zestawienie informacji. Odsetek świata korzystającego z Bitcoina równa się całemu wykorzystaniu internetu w 1995 roku. Czyli widzimy, że mamy tutaj statystyki porównawcze. Procent świata korzystającego z internetu w 1995 roku było to 0,5%. Dzisiaj w 2020 już używa tego internetu 60% na całym świecie. Jeżeli chodzi o Bitcoina, właśnie jesteśmy w tym 0,5% z 95 roku. I czy będzie podobna ekspansja? Tak jest ten artykuł usytuowany. Czyli dalej się dowiemy o tym, że firmy inwestują, takie MicroStrategy, która kupiła BTC o wartości 425 milionów dolarów. JP Morgan też tutaj jest odbicie Bitcoina po marcowym krachu, pokazuje, że ma moc, czyli strategzy JP Morgan tak po prostu wypowiadają się na ten temat. No i bliźniacy Winklevoss twierdzą, że BTC kanibalizuje złoto.
Czyli pozytywnie. Obyśmy doszli do tych 60% w kolejnych, zobaczmy ile, tam 95, tak? 95, 25 lat, czyli w kolejnych 25 latach niech te 60% używa bitcoina. A jak już jesteśmy przy firmach, które inwestują w bitcoina, największy na świecie suwerenny fundusz majątkowy pośrednio posiada prawie 600 bitcoinów, czyli norweski rządowy fundusz emerytalny, znany również jako fundusz naftowy, ma aktywa o wartości ponad 1 miliarda dolarów, w tym 1,4% wszystkich światowych akcji i udziałów. Jest uważany za największy na świecie suwerenny fundusz majątkowy. W raporcie z 19 września fundusz posiada również prawie 600 bitcoinów poprzez inwestycje różne tutaj, więc o wartości 6,3 miliona dolarów. Tyle mają właśnie w swoim założeniu. No i dalej tutaj jest oczywiście o MicroStrategy i innych firmach, także pozytywnie na pewno dla Bitcoina. Trust Notes. Czy Bitcoin może jeszcze osiągnąć 14-krotną wartość obecną i czy możemy dojść do kapitalizacji w granicach 3 bilionów dolarów w tym wypadku? Zobaczmy. W kompleksowej analizie sugerują, że Bitcoin może przejąć wiele rynków, zaczynając od sieci rozliczeniowych do wymiany wartości, mówią. W samych Stanach Zjednoczonych depozyty o łącznej wartości 14,7 biliona dolarów generują rocznie 1,3 biliarda dolarów wolumenu rozliczeń między bankami i tymi podmiotami. Jeżeli miałby przechwycić 10% tych wolumenów rozliczeń przy podobnej prędkości wpłat, uważamy, że sieć Bitcoin zwiększyłaby się siedmiokrotnie z około 200 miliardów obecnie do 1,5 miliarda dolarów. Nie do końca wyjaśniałem, dlaczego banki miałyby używać bitcoinów do rozliczeń zamiast własnych systemów Federalnej Rezerwy, ale innym potencjalnym rynkiem jest ochrona aktywów. W tym wypadku ochrona aktyw wartych 5% na całym świecie. Kapitalizacja rynkowa wtedy mogłaby zejść albo wzrosnąć do 2,5 biliona dolarów. Jest to dodatkowo uzupełnienie tym, że Bitcoin jest lepszy od złota w opinii ARK Invest. Stwierdzając, zwolennicy często odnoszą się do Bitcoina jako cyfrowego złota, ponieważ poprawia on wiele fizycznych cech złota, czyli o tym już wiemy. No i gdyby Bitcoin zdobył 5% światowej bazy monetarnej poza czterema największymi walutami fiducjarnymi, dolarem amerykańskim, jenem, juanem, euro, jego kapitalizacja rynkowa mogłaby wzrosnąć o 1 bilion dolarów. Jak pokazano poniżej, sześciokrotny wzrost z 200 miliardów dolarów do około 1,2 miliarda. W tym wypadku faktycznie możemy się pokusić o to, że faktycznie Bitcoin może wzrosnąć, jeżeli będzie używany w taki sposób, jak tutaj ta analiza pokazuje nam. U-Today mówi nam o 7% krążącej podaży Ethereum, który znajduje się na DeFi o wartości 3 miliardów dolarów, czyli kapitał zamknięty w DeFi ponownie osiąga nowy rekord wszechczasów. Jak Ethereum poradzi sobie z kwestiami związanymi z opłatami i przeciążeniem sieci? Oczywiście wiadomo, że trzeba na Ethereum używać opłat transakcyjnych, dlatego według CryptoFees Info dzienne opłaty w sieci Ethereum kształtują się na poziomie 5,2 miliona dolarów. Z 5,2 dolarów popularna zdecentralizowana giełda Uniswap kosztuje 1,4 miliona dolarów. To znaczy tyle wynosi Uniswap z ogólnego 5,2 miliona dolarów. I teraz tak, jeżeli chodzi o jak Ethereum poradzi sobie z kwestiami związanymi z opłatami i przeciążeniem sieci, jedni uważają, że w dłuższej perspektywie stały stan przeciążenia sieci może prowadzić do ogólnego nieefektywnego doświadczenia użytkownika. Jednak analitycy twierdzą, że efekt sieciowy Ethereum jest zbyt silny, aby inne łańcuchy bloków mogły z nim konkurować. Więc jedynym rozwiązaniem w najbliższej przyszłości, które mogłoby zrównoważyć popyt na DeFi, jest Ethereum 2.0 i przejście na to. Zobaczymy, jak to DeFi nadal będzie nam tutaj działać na Ethereum. U-Today. My tutaj zastanawiamy się, że w kryptowalutach dzieją się różne ceregiele, jeżeli chodzi o pranie brudnych pieniędzy, a to wpada sobie wiadomość z U-Today. Największe banki świata wpadły w wielki skandal. Co to oznacza dla Bitcoina? Zobaczmy. Niektóre z największych banków na świecie, w tym JP Morgan Chase, HSBC, czyli HSBC po polsku, i Deutsche Bank, pozwoliły przestępcom wyprać prawie 2 biliony dolarów nieuczciwie zdobytych pieniędzy w latach 99 do 2017, czyli przez 17 lat. Śledztwo zostało przeprowadzone przez 109 organizacji medialnych wraz z Międzynarodowym Konsorcjum Dziennikarzy Śledczych. Z czego były prane te pieniądze? Zyski ze śmiercionośnych wojen narkotykowych, fortuny sprzeniewierzone z krajów rozwijających się i ciężko zarobione oszczędności skradzione w ramach programu piramid finansowych mogli wpływać do tych instytucji finansowych i w nich wypływać, pomimo ostrzeżeń ze strony pracodawców i pracowników banków. Więc podsumowujemy ten artykuł tak. Podczas gdy Bitcoin jest powszechnie uważany za ulubieńca przestępców, tysiące tajnych dokumentów ujawniło wadliwy system największych banków świata, które nie radzą sobie z praniem pieniędzy. Czyli wiadomo, jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Ok, przejdźmy do naszych polskich youtuberów. Mike Satoshi, Kryptowalutowa Niedziela z Mike'iem, odcinek 127. Piotr Misiurek, CDFI, DeFi przyszłością finansów, Binance, nowy format live. Dalej mamy też 321 Krypto, Inwestor VS Trader, czyli jak kupować, by nie zwariować. Edukacja niewolników, Smart Key, Presale 10%. W Takun Damian Show, giełda nie dla idiotów. Kryptokamikadze, prawdziwy wieloryb kupuje BTC za pół miliarda dolarów na 100 lat. Zobaczmy, czy chwilę wcześniej też tutaj Kryptokamikadze nie dodał, bo on często dodaje z rana. Nie, nie ma. Blog prezesa, pamiętajcie, że macie ograniczone zasoby. W co inwestować kryptowaluty, akcje, Forex, Flash, encyklopedia kryptowalut, unikatowe tokeny na Ethereum, jak zarabiać na meme, Rarible, Avgochi tokenach. <laughs> Sorry, ale połamałem język, Kamil. Rekin biznesu, kryptowaluty, Bitcoin, ile będzie kosztował Bitcoin, czy osiągnie 1 milion dolarów? FX Max, spadki na giełdzie za 3, 2, 1, Lecimy. Foxbacksik, kopać każdy może, część 103, nowe karty RTX 3080, czy to nowa era miningu dla nas górników? Tutaj warto, bo może się okazać, że faktycznie nie będzie tych kart dostępnych na święta, jeżeli ktoś sobie taką chce zakupić, bo mają power. Kryptoraport, Tether może zniszczyć cenę Bitcoina i kryptowalut. Czym jest DAI i dlaczego warto z niego korzystać? O, no proszę bardzo, proszę bardzo, doszli niektórzy do tych informacji. Dziękuję za wszystkie komentarze przez ostatni weekend, także i Jack, dzięki za to tłumaczenie, ale i za komentarze pomiędzy tłumaczeniem. Co do Optical Art czasami irytuje, ale lubię go słuchać. Kto wie, może jego przewidywania się sprawdzą. No, zobaczymy. Dzisiaj czytaliśmy 2,5 tysiąca, czy dojdziemy. Tam chyba było 3800, tak oficjalnie, nie było 2,5, ale zobaczymy, zobaczymy. Wszystko się może zdarzyć, gdy głowa pełna marzeń, tak? Śpiewaliśmy do niedawna, więc miejmy nadzieję, że w tym wypadku nie zamarzymy się za daleko, a Bitcoin nie zawróci tak nisko. Życzę Wam wspaniałego dnia. No i pamiętajcie, widzimy się o godzinie 19 na BitHubie. Pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.